Dobry wieczór, moi drodzy. Aktualnie wjeżdżamy na odprawę do Eurotunelu. Musimy przejechać przez budkę francuską. Widzimy duana. Następnie angielską. Nie wiem, czy nas wezmą na rewizję. I później będziemy mogli wjechać. Oczywiście na parkingu będzie trzeba poczekać, ponieważ nasz pociąg odjeżdża o 23:50. Także będziemy mogli chwilkę odpocząć. Już podjeżdżamy. Musimy się wygiąć, ponieważ jest tutaj przystosowana akurat ta strona, którą puszczają do samochodów angielskich. Druga strona, jeżeli jest większy ruch, to jest otwarta. Hi, how are you? Merci. Pan wkłada do takiego specjalnego detektora dowód osobisty. Tutaj pani patrzy, ale niestety nie zatrzymała nas. I tutaj już widzimy, kochani, drugie bramki angielskie. Tutaj już jest taka, można powiedzieć, bardziej szczegółowa kontrola.
Widać jakaś pani. Tutaj sprawdzają już list przewozowy oraz dowód osobisty. Jak również trzeba posiadać deklarację z datą przyjazdu oraz wyjazdu z Anglii. Takie restrykcje powstały teraz. Z przodu widzimy hangar. Tam jesteśmy czasami zapraszani do takiej grubszej rewizji. Jeżeli panowie sądzą, że jest to ładunek podejrzany.
Hello.
Hi.
Thank you. Just you? One person?
One person, yeah?
I don't need that, thank you.
Glasses.
Thank you.
Thank you very much.
Bye bye.
Good night. Poszło gładko. Tutaj przejedziemy powoli. Nie wiem, czy panowie sobie zażyczą. Tak wygląda tutaj hangar, chyba nie. Więc idziemy dalej. No i tutaj, moi drodzy, jeżeli będziecie kiedyś, bo normalnie jedzie się prosto, gdy już przyjedzie się o czasie, ale gdy jest jeszcze czas do pociągu, jest droga zamknięta i kieruje na parking dla oczekujących. Tak żebyście się nie wystraszyli, no to po prostu trzeba, zaraz wam pokażę, czekać na swoją kolej. My mamy literkę R.
Jest duży ekran, na którym jest pokazane, o której odjeżdża nasz pociąg. Tutaj trzeba takimi ślimakami jeździć. Staniemy sobie blisko tego ekranu. Oczywiście wyjdziemy, pokażę Wam, jak to tutaj mniej więcej wygląda. Po prostu jak będziecie kiedyś, żeby nie było zaskoczenia bądź problemów. Ja również na początku mojej kariery bywało tak, że się nieraz pogubiłem, zestresowałem niepotrzebnie. Teraz z perspektywy czasu się po prostu z tego śmieję. Jakie dziecinne błędy można było popełniać. My już pojedziemy sobie tutaj do tej rajki. I tutaj widzimy, zbliżamy się do właśnie tego ekranu. My mamy literkę R i już Wam tutaj, ale widać, nie trzeba nawet wychodzić. Tu Wam pokażę. Tak wygląda, a nie widać. Ale mamy literkę R, więc wypatrujemy literki R. Mamy 22:35. Tutaj informacja. Nie było w pierwszym planie, dlatego że jest za godzinę ponad ten pociąg nasz, ale myślę, że pokażę. Jest R, wait for call, 35 minut, będzie można wjeżdżać. Tutaj jest nasza literka. Więc my mamy czas i idziemy jeszcze przespacerować się po restauracji.
Także później będziemy wjeżdżać, to się zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Tak, nadszedł nasz czas. Możemy już podjechać do rajki wjazdowej. Muszę tu panu pokazać, bo nie wie. Można tutaj pobłądzić, jeżeli się jest pierwszy raz. Wcale się nie dziwię, ja również pobłądziłem. I tutaj będziemy mieć taką budkę, gdzie pokazujemy swoją literkę i pani nam mówi, do której rajki mamy wjechać. Numery. Wszystko jest w najlepszym porządku, aby szło sprawnie. Tutaj mamy, jeszcze chciałbym Wam zbliżyć, tu jest to wiertło, taka śruba, taka tarcza, którą drążono tunel. I tutaj sobie zostawili na pamiątkę. Tunel jest zbudowany ze specjalnego betonu, którego używa się również do budowania reaktorów atomowych. Także jest bardzo wytrzymały. Jest on pod dnem kanału La Manche. Nie jest w wodzie, tylko jest pod dnem. Był wiercony z jednej i z drugiej strony. Jest to inwestycja prywatna, gdzie żadne z państw nie miało udziałów finansowych. Tutaj musimy teraz pokazać numerek, literkę R. I tutaj już pan nam...
Hello, you can take the last lane, number 8.
Hi. Green, yeah?
Yeah.
Thank you.
Bye.
Bye.
Number 8. O, tutaj królik. I wjeżdżamy sobie. I tutaj jeszcze pewnie będziemy chwilę czekać, ponieważ mamy o 23:50 odjazd. Załadunek zaczynają wiadomo wcześniej. Pociąg musi ruszyć o 23:50. Także do zobaczenia później. Tutaj są oczywiście również toalety. Także do zobaczenia. Hej.